W finałach Mistrzostw Gwinta. Kto zwycięży? Pan Mieczyk czy Timmy? Timmy gra na niebieskiej monecie, co jest dobrą informacją dla pana Mieczyka, ponieważ ten deczek, którym pan Mieczyk będzie rozgrywał, jak najbardziej lubi czerwoną monetę. Tutaj nie najlepsze dobranie, podwójny adept, to zdecydowanie jest to. Wciąż może dobrać Madoka. Czy dobierze za to? Nie dobrał, ale nie dobrał też portalu. Nie dobrał też Awalacha, więc na pewno nie jest to idealne dla Timiego. Ba, nawet jest to całkiem słabe. Ale też nie możemy powiedzieć, znaczy nie dla Timiego, przepraszam, tylko dla pana Mieczyka. Za to, czy Timmy dobrał tak dobrze? Dużo brązów jest. Na pewno dużo brązów. Nie jestem pewien, czy na pewno o to mu chodziło. Szczególnie przy takiej ilości kontroli pana Mieczyka. Zobaczymy. Na pewno mecz będzie niesamowicie ciekawy. Zaczynamy na spokojnie z czarodziejki. W tej chwili, co moim zdaniem może pan Mieczyk zrobić? Może to być kontrowersyjne, ale wydaje się, że Giga Skorpion i ładunek z lidera jest nie najgorszą opcją. Zobaczymy, czy na, czy na to się decyduje. Na to się chyba zdecyduje. Chociaż zobaczymy. Może nawet bez ładunku, ale jednak leci ładunek. Także u, tutaj już team jest trochę pod ścianą z tym zagraniem. Najprawdopodobniej... No właśnie, co? Tutaj wcale nie ma tak dobrej ręki. Może oczywiście zagrać Elfią Fujarkę. Elfia Fujarka wydaje się być całkiem rozsądna, albo Elfia Prorokini. Elfia Fujarka. No i to pewnie jest po prostu bomba i Madok, prawda? Tak się wydaje. Czy jest tutaj coś do wygnania? Eee, wydaje się, że chyba nie, więc ja bym jednak zagrał Północny Wiatr pomimo wszystko, żeby to wygnać. No i w tej chwili pan Mieczyk już wygrywa. Pan Mieczyk wygrywa. I tutaj będzie to najprawdopodobniej Prorokini, wydaje się. Ale w sumie zobaczymy. W każdym razie na pewno dobre zagranie ze zbiciem Madoka, przynajmniej tak się wydaje. Chociaż z drugiej strony daje to z jednej strony dobre, ponieważ może coś wzmocnić, prawda? Ale z drugiej strony daje to właśnie też okazję panowi Mieczykowi, aby na przykład zagrać Hernkaduch albo Gerda. Po prostu. Mhm, leci Gerd, leci Gerd. Zwykłe siedem punktów, solidny tutaj można powiedzieć. Po prostu solidne punkty i tyle. Wygrywał o siedem, na razie na równych. Elfia Prorokini teraz oczywiście leci. No i pytanie, co to będzie? Czy pójdzie w Madoka teraz? Czy może pójdzie w Rębacza? To też nie jest na pewno zła opcja. Zobaczymy.
Leci jednak Madok. I tutaj może tylko być troska Driad szczerze zagrana, chyba że leci pod Simlasa. Leci w Simlasa i będzie magiczna kula, także obroni się najprawdopodobniej i nie przegra na równych. Przynajmniej tak się wydaje, chociaż będzie musiał użyć Simlasa i całego swojego carry-over. Też tutaj pan Mieczyk nie miał y, szczęścia z tym Madokiem do pierwszego rzędu. No i zobaczymy. Leci, widzę, Hernkaduch. I pewnie to będzie kwatermistrz, zakładam. Najprawdopodobniej, no właśnie kto? Uderzony. Chociaż zobaczymy, co to jeszcze będzie. Może to nie być kwatermistrz. Jednak jest to kwatermistrz. Pytanie, czy wstrzyma ładunki? Nie, wykorzysta od razu. Leci teraz Elfia Fujarka. Od razu też leci Wiedźmin z Szkoły Niedźwiedzia. Nie zastanawia się, czy kliknie Hernkaduch. E, nie kliknie też Herna. Nawet nie wiem, czy wtedy mógł. Strasznie szybko rozgrywka idzie. W każdym razie tutaj widzimy, że Timmy nie chce przegrać na równych na pewno. Czy on gra Hjalmara? Tutaj gra... Myślę, że mądrze byłoby zagrać teraz Rębacza Ancrate, chociażby po to, żeby mieć jakieś carryover na Hjalmarze. Także widzi, wydaje się, że Timmy obroni się przed przegraną na równych. Obroni się praktycznie tylko Simlasem. To pokazuje, jak naprawdę potężna jest ta karta. Oczywiście pan Mieczyk wciąż ma bardzo dużo dobrych kart w deku, ale to samo można powiedzieć o Timmim. Porażka na równych na pewno bardzo by go zabolała, szczególnie, że mógłby utracić ostatnie słowo, to po prostu mógłby srogo wykorzystać pan Mieczyk. W ogóle ciekawostka, nie gra Sirocca w tym deku, chyba jeżeli się nie, jeżeli się nie mylę. Nie gra Sirocca, dokładnie. Gra Morkvarga, ale nie gra Sirocca. Jaki czat. Kliknął Hernkaduch, czyli widzimy, że chce, chce jednak wygrać. W tej chwili najprawdopodobniej ze strony Timiego, a jednak leci kolejny lider, czyli zdecydowanie widzimy, że chce wygrać na równych. Więc Sirocco, tak dokładnie tak pomyślałem, że zagra. I co, kolejny ręb? Ładunek z lidera. Oj, gdyby Madok poleciał do drugiego rzędu, to miałby takie szczęście, szczerze, pan Mieczyk. Nie musiałby używać ładunku z lidera w tej chwili. Pod rębacza.
No i to nie jest taka prosta sytuacja. Wciąż jest też Geralt Quen, który może być zagrany zwyczajnie w Wiedźmina Szkoły Niedźwiedzia jako solidne trzynaście punktów, ale leci ręb. Czy poleci też ładunek? Leci ładunek, czyli widzimy, że chce na pewno wygrać na równych. Nie ma już lidera. Eee, teraz Timmy najprawdopodobniej dwa razy w rębacza i lekcja. Tak przynajmniej sądzę. Mhm. Dokładnie. Bardzo podoba mi się. Naprawdę agresywna rozgrywka, można powiedzieć. No i to musi być w tej chwili Geralt Quen oczywiście oddany. Ale z drugiej strony, jeżeli odda Geralta Quen, to Megaskop mu już nie wejdzie. A jeżeli zagra Megaskop Kwatermistrza, to w Timmy będzie miał okazję do pasu. A pan Mieczyk nie wie, że Timmy ma troskę Driad, także jednak leci Geralt Quen. Będzie to Wiedźmin Szkoły Niedźwiedzia oczywiście. I też pan Mieczyk wciąż ma portal, przypomnijmy, to jest też solidny powerplay. Także wygrywa pierwszą rundę na równych, oczywiście kosztem całego lidera, ale Timmy również oddał dwa ładunki. Aż. Pytanie, chociaż może to też nie byłoby złe, gdyby Timmy w sumie z... oddał full lidera teraz? Czy ma jakąś kulę na cmentarzu? Nie ma. To jest po prostu trzy punkty i lider wchodzi za... Czyli leci lider. Tylko czy pan Mieczyk na pewno... Czy Timmy na pewno dobrze to wyliczył? Chyba tak. Tak. I co ciekawe, jednak nie przegrywa tego na równych, bo pan Mieczyk ma megaskop, który już się nie aktywuje. O kurde. Tutaj naprawdę Timmy pokazał, że tak to nazwę, jaja ze stali. <laughs> Megaskop. Megaskop przy... jednak nie wygrywa na równych. Jednak Timmy naprawdę zaskoczył mnie mocno. Zapeszyłem, przyznam szczerze. Ale tutaj to zagranie, ogromne gratulacje, bo to było naprawdę fenomenalny pomysł. I teraz ma kontrolę, więc ma Last Seja na Gordu. Na Gordzie, przepraszam. Jest w bardzo dobrej sytuacji. Za to... Za to pan Mieczyk nie ma dobrej karty na drypassie. Nie ma dobrej karty na drypass. Nie dobrał ani Maxi, ani Wściekłego Niedźwiedzia, ani nawet Awallacha. Nie ma dobrej karty na drypass. I musi w tej chwili oddać oddać adepta, więc będzie miał portal tylko za siedem punktów.
Także tutaj Timmy można... Nie, Timmy, przepraszam, pan Mieczyk z nieba do piekła można powiedzieć. A Maxi zaledwie było ciutkę wyżej. Ach, tutaj naprawdę bardzo trudna sytuacja z jego strony. Pójdzie pewnie portal, bo portal jest po prostu zbrikowany w tej chwili. Znaczy no, tylko za siedem punktów wchodzi. I myślę, że też potem pójdzie Megaskop. Najprawdopodobniej. A za to Timmy, Timmy ma swojego Gorda. Timmy ma swojego Gorda. Także czyżby Timmy był ostatecznie zwycięzcą finału pierwszego turnieju kwalifikacyjnego i generalnie zwycięzcą turnieju kwalifikacyjnego? I czy przypadkiem Avallac'h nie jest zbrikowany? Nie, jest Megaskop wciąż. Ale w sumie ciekawe, że jednak nie wymienił e, portalu, bo portal tylko jedną czwórkę zagra mu. I leci też fortel teraz, oczywiście. Będzie miał... E, nie, nie będzie miał dwóch elfów, także tutaj nie będzie dwóch elfów. Będzie tylko jeden elf, to jest jakaś tam szansa dla Timiego. Ale bez Sirocca na fortel ciężko będzie na pewno. Zakładam, że pewnie zagra Megaskop, ewentualnie może pójść w Księżycowy Pył, to też jest opcja, żeby zniszczyć silnik, ale z drugiej strony, czy nie lepiej było zagrać Księżycowy Pył później na Czarodziejkę? Z drugiej strony też nie był zawsze pewien, czy na pewno ma Czarodziejkę, także po części zrozumiałe. Tutaj co ciekawe leci w Madoka, no i pewnie Czarodziejkę wzmocni, tak jak myślałem. No i cóż, ja bym chyba zagrał Megaskop pomimo wszystko, Megaskop. Teraz musi tak zagrać Megaskop, Avallacha i... Na pewno Hjalmar musi być ostatni. Hjalmar musi być ostatni. Tyle wiemy. Nie wydaje mi się, żeby pan Mieczyk wyrobił to niestety. A był w świetnej sytuacji, szczerze. Przez chwilę był świetnej, ale Timmy też to rozegrał po prostu fenomenalnie. Aczkolwiek na pewno nie mogę się przyczepić, bo pan Mieczyk też rozgrywał to całkiem dobrze. Ale niestety Megaskop ostatecznie przegrał mu... Yy, najprawdopodobniej przegrał, ale nie zapeszajmy jeszcze. Przegrał mu grę, ponieważ nie mógł wygrać na równych. Potem ten zbrikowany portal, no fatalna sytuacja naprawdę. No i oczywiście leci Megaskop. Tak jak się mogliśmy spodziewać, potem Totem i na koniec Hjalmar. Tutaj no Gezras, bez dwóch zdań Gezras moim zdaniem.
Ale to, czy zagra teraz czy Gezrasa, nie zrobi raczej większej różnicy. Po prostu pan Mieczyk nie będzie miał raczej wystarczająco punktów. Ale wydaje się, że Gezras ma w tej chwili chyba najwięcej racji bytu. Bez dwóch zdań, to jest, to jest tura na Gezrasa. Hmm, chyba że będzie spróbuje może na przykład wzmocnić go sobie? Nie, po prostu pójdzie pod punkty, ale jeszcze pięknie mu wszedł czatownik pod Gezrasa, także... No nie, naprawdę, rozgrywka, przyznam, Senti, bardzo dobra. Naprawdę, według mnie solidny finał. Jednak leci pod, pod, pod pana przyrody, pod obrońcę puszczy. Przepraszam, nie, nie przyrody, le, pod lekcję przyrody, ale z obrońcy puszczy. No i to jest oczywiście totem, tak? Żeby nie stracić tego punktu na rozgrywce. E, tego punktu na, czemu ja już mówię rozgrywce, na, na bękartach, tak? Leci oczywiście Gezras i na koniec Gord to zrobi, także Timmy oficjalnie zwycięzcą pierwszego turnieju kwalifikacyjnego i pierwszą osobą, która zamelduje się w finałach Mistrzostw Gwinta drugiego października. Ogromne, ogromne gratulacje, ale też ogromne gratulacje dla pana Mieczyka, który jest obecnie liderem klasyfikacji. No i oczywiście zniszczony będzie Gezras, ale to będzie za mało. Gord to po prostu robi. Gord jest ogromny i fenomenalne zwycięstwo Timiego. Ale gratulacje dla obu zawodników. Moim zdaniem świetny mecz, naprawdę rozegrany. Było widać na, naprawdę plan na grę ze strony obu. Także super, naprawdę super. Gratulacje jeszcze raz dla obu. Więc przy, na chwilę przenosimy się jeszcze na końcówkę streama na platformę turniejową. I momencik sprawdzimy, czy jest już wynik, jeszcze nie ma. Tak samo to jest, można sprawdzić, czy jest wynik, jeszcze nie ma. Poczekamy sobie na wynik, kto tutaj mm, zdobędzie trzecie miejsce. Tutaj się, czy się zaktualizowało? Jeszcze się nie zaktualizowało, ale oczywiście wiemy, Team jest zwycięzcą. Ogromne naprawdę gratulacje. Super. Naprawdę jestem po prostu pod wrażeniem, szczerze. Jestem pod wrażeniem. Według mnie świetnie rozegrany przez, o, przez obu zawodników. Naprawdę nie mogę się zupełnie przyczepić do tego, jak to rozegrał pan Mieczyk, ponieważ po prostu no, dobranie tego adepta było naprawdę druzgocące, no ale jednak to ciśnięcie i oddanie lidera w pierwszej rundzie przez Timiego. Także gratulacje i Kumasz, Kumasz wygrywa, także Kumasz ostatecznie zajmuje trzecie miejsce. Kumasz także dostanie pięć beczek premium, czterysta pyłu meteorytowego oraz sześć punktów do klasyfikacji. Antek cztery punkty.
A osiem aż punktów zdobędzie osiem aż punktów zdobędzie pan Mieczyk. Za to t1mMy jest zwycięzcą, wielkim zwycięzcą pierwszego turnieju kwalifikacyjnego Mistrzostw Gwinta. Także ja bardzo dziękuję wszystkim, którzy i wzięli, i brali udział w tym turnieju, i wszystkim, którzy po prostu go oglądali. Serdecznie gratuluję, mam nadzieję, że się podobało. A teraz się będę już z wami żegnał. Do widzenia, no i cześć.